Czy masz jasność, co jest Twoim priorytetem w życiu w ogóle, a także w życiu zawodowym? Jeżeli masz wątpliwości, jak stawiać priorytety, jak je definiować, jak wprowadzać je w życie, to posłuchaj tego odcinka. Zapraszam. Cześć, z tej strony Greg Albrecht, witam Cię w kolejnym odcinku mojego podcastu. Dziś chciałbym poruszyć temat, który głęboko mnie porusza, gdy rozmawiam z moimi klientami. Słyszę, że mają wiele priorytetów i te priorytety są czasem ze sobą sprzeczne i bardzo im to utrudnia pracę, życie, funkcjonowanie. I dlaczego mnie to porusza? Po prostu mnie to denerwuje, dlatego że myślę sobie, jak to jest możliwe, że masz wiele różnych priorytetów, kiedy priorytet to jest de facto taki drogowskaz, który cię może kierować tylko w jedną możliwą stronę. Zatem jak pracować z priorytetami, jak sobie z tym radzić na co dzień, o tym opowiem w tym odcinku na podstawie moich własnych doświadczeń i pewnych wyzwań czy dylematów, którymi mierzyłem się w ostatnim roku i mierzę się również dzisiaj. Jestem ciekaw, jeżeli posłuchasz tego odcinka, myślę, że te wyzwania będą zawsze aktualne, to chętnie też posłucham Twoich komentarzy, sugestii w tych tematach, bo nie jest to wcale proste, żeby priorytetami zarządzać i mieć pewność, że podjęło się właściwą decyzję, ale uważam, że jeżeli się tego nie zrobi, no to można tylko działać w sposób nieoptymalny, niewłaściwy i z tej perspektywy być lekko zagubionym w swoich działaniach. No dobrze, to jak to jest z tym priorytetem? Co ciekawe, słowo priorytet pochodzi oryginalnie z łaciny i pierwotnie oznaczało rzecz pierwszą, rzecz najważniejszą, tę kluczową, pierwszą w szeregu. I z tej perspektywy już widać, że słowo priorytet używane w liczbie mnogiej jest raczej nieco em, naciągane. Zresztą mm, do dwudziestego wieku nikt nigdy nie używał tego słowa w liczbie mnogiej, bo było wiadomo, że jest rzecz najważniejsza i tą jedną rzeczą najważniejszą warto się kierować. Okej, możesz powiedzieć, no to jest idealistyczne podejście. Mamy w organizacji wiele spraw, w każdej z tych spraw musimy sobie jakiś zdefiniować kluczowy aspekt, miernik, K P I i na tej podstawie prowadzimy swój biznes. Oczywiście tak, natomiast czym innym jest świadomość najważniejszej rzeczy w jakimś obszarze swojego życia, w jakimś obszarze biznesu ewentualnie, a czym innym jest czterdzieści mierników dla obszaru, którym jest praca, gdzie tak naprawdę, żeby wszystkim tym się zająć, nawet nie ma się jak sensownie na tym skoncentrować. Dlatego chciałbym trochę porozmawiać o priorytetach, aby pomóc Ci nadać priorytety swoim działaniom, swojemu zespołowi i spojrzeć na to świeżym okiem. No dobrze, to jak nadawać priorytety?
Wedle mojej obserwacji, doświadczenia dobrze jest w pierwszej kolejności nadać sobie priorytety na poziomie życia, a dopiero potem na poziomie życia zawodowego i kiedy wiemy, jakie one są na poziomie życia zawodowego, wtedy przełożyć je na zespół czy na ludzi, z którymi pracujemy, albo po prostu na swoje środowisko zawodowe. Jeżeli chodzi o poziom życia, to rozpisałem sobie swoją własną metodę, a potem dowiedziałem się z książki Zaprojektuj swoje życie, czyli Designing Your Life Dave'a Evansa i Billa Burnetta, że oni zdefiniowali te same kategorie, które ja sobie wcześniej zdefiniowałem, ale ładniej je nazwali, więc tutaj przytoczę. U nich są to cztery kategorie: zdrowie, miłość, rozrywka czy zabawa i praca. Czyli cztery takie kategorie w życiu, które mogą mieć, być numerem jeden w tej piramidzie. I oczywiście oni nie opisują tego w ten sposób, że musisz postawić jedno na, na czele, tylko mówią, żeby wypełniać w każdym z nich jakieś swoje cele. Ale mm, według mnie dobrze jest postawić na jeden z tych obszarów, wiedzieć też, jaka jest hierarchia tych obszarów, aby móc w sposób sensowny zarządzić swoim kalendarzem, ale też wiedzieć, z czego rezygnować, kiedy pojawia się trudna sytuacja. Przyjmijmy, że najważniejszym obszarem dla nas jest zdrowie, no i teraz wiemy, że jeżeli zdrowie jest dla nas najważniejsze i na przykład spanie osiem godzin jest istotne, to ignorujemy robienie jakiejś pracy, powiedzmy, w nocy, bo wiemy, że zdrowie jest numerem jeden. Jeżeli robimy inaczej, okazuje się, że w tej sytuacji jednak praca jest dla nas ważniejsza niż nasze zdrowie. I tak dalej, i tak dalej. Krótko mówiąc, świadome działanie jest łatwiejsze, kiedy wiemy racjonalnie, jakie ustawiamy sobie priorytety i wtedy nawet na bieżąco wystarczy, że słuchamy naszej intuicji i to już nam rozwiązuje ten problem. Niemniej jednak wiemy, jaki mamy ten punkt odniesienia i świadomie podjęliśmy tę decyzję. Więc pierwsza kwestia na poziomie życia, która z tych kategorii zdrowie, miłość, rozrywka czy praca jest pierwsza? U mnie nastąpiła pewna zmiana, która w sumie mnie zaskakuje, kiedy patrzę wstecz, ale była mi pośrednio też zaprojektowana przez samo życie, dlatego że urodziły mi się dzieci i automatycznie rodzina wskoczyła na pierwsze miejsce. Rodzina, która w tej książce nazywa się kategorią miłość i z tej perspektywy zupełnie nastąpiło pełne przewartościowanie wszystkich innych kategorii i praca, która przez wiele lat była, wydaje mi się, na pierwszym miejscu. Później zdrowie pojawiło się na pierwszym miejscu, teraz na tym pierwszym miejscu jest rodzina i dopiero zauważam, jak te zmiany priorytetów przekładają się na działania. Więc konkretnie, kiedy już wiesz, co jest u ciebie na pierwszym miejscu, a jeżeli nie wiesz, to dobrze jest sobie zestawić i zastanowić się, co robię w każdej z tych kategorii. Zaraz podam przykład, co ja robię w każdej z tych czterech kategorii i co jest dla mnie najważniejsze, realizowanie który z tych celów i to pomoże ci zawsze zdecydować.
Za chwilę dalszy ciąg programu, a tymczasem, czy chcesz otrzymywać ode mnie bezpłatnie najciekawsze artykuły, podcasty i narzędzia, które pomogą Ci lepiej zarządzać firmą i własną karierą? Dołącz do dziesięciu tysięcy subskrybentów i zapisz się na greg albrecht kropka i o łamane na klub, a w każdy piątek otrzymasz na maila garść inspiracji na weekend. Daj się pozytywnie zaskoczyć, a jak Ci się nie spodoba, to wypiszesz się jednym kliknięciem. Zapisz się na greg albrecht kropka i o łamane na klub. Do zobaczenia w Twojej skrzynce. Powiedzmy, zestawiasz zdrowie i miłość i zastanawiasz się, że jeżeli byś mogła, czy mógł podjąć tylko jedną decyzję, to co wybierasz? Zdrowie czy miłość? Miłość czy zabawę? Zabawę czy pracę? Pracę czy zdrowie? I takie zestawienie każdego z każdym pozwoli ci dojść do tego, co jest twoim priorytetem, jeżeli od razu intuicyjnie nie będziesz tego wiedzieć, chociaż oczywiście zazwyczaj to wiemy. Kiedy już wiem, co jest moim priorytetem i też wiem, że w każdej z tych kategorii chcę coś zrealizować, no to zastanawiam się, jaką miarę przyjąć, żeby móc nadać sobie ramy i żeby ta najważniejsza część nie zdominowała innych, bo kiedy podejmiemy decyzję co do priorytetu, u mnie to jest w tym momencie miłość, czyli rodzina, inaczej, ale, ale to myślę sobie, ok, jakie inne działania muszę, chcę zrealizować i żeby ta najważniejsza rzecz nie dominowała, dobrze jest sobie to dobrze po, jakoś sensownie poukładać. I według mnie jedyną miarą uwagi, zarządzania uwagą w praktyce jest kalendarz, jest czas, bo, bo czas jest po pierwsze niezbywalny, o czym, co jest oczywiste, o czym mówiłem wielokrotnie, bo jakoś to do mnie mocno wraca, że inne zasoby można odnowić, a, a czasu nie. No i druga kwestia, że to ułożenie w czasie de facto, zgodnie z dewizą, że robisz, jesteś tym, co robisz często, pozwala nam ułożyć poszczególne kategorie i w ten sposób zabezpieczyć, żeby wszystkie one były realizowane. Więc w skrócie uświadomiłem sobie, że najważniejszym elementem dla mnie jest miłość, w związku z tym wyszedłem na początku od obszaru pod tytułem miłość i to chciałem wpisać sobie w kalendarz, więc w kalendarzu miłość u mnie jest między innymi, może to będzie niekonwencjonalne, ale w sumie wpisałem, że mam zasadniczo tylko cztery różne aktywności, które wpisuję w tę kategorię. Pierwszą z nich jest czas z dziećmi, który mam codziennie wpisany w kalendarzu na początek, na koniec dnia. Są randki czy spotkania zaplanowane co tydzień z moją żoną, które też są wpisane w kalendarzu. Są spotkania z rodziną i przyjaciółmi, które także na wy, no, z pewnym wyprzedzeniem chcę wpisywać, oraz moja terapia, która co prawda jest działalnością indywidualną, ale de facto jej celem jest poprawienie relacji z ludźmi mi bliskimi, tymi najbliższymi i z tej perspektywy wpisuję ją też do kategorii miłości. Kiedy ta najważniejsza kategoria, ten priorytet jest wpisany już w kalendarz, dopiero wtedy wpisuję pozostałe, pozostałe aktywności. Dzisiaj um, obszarem numer dwa dla mnie jest zdrowie i ten y, obszar zdrowia w zasadzie realizuję tylko przez dwa y, działania. Jedno z nich to sen <laughs> w odpowiednim zakresie, czasie, godzinach i, i warunkach, a drugi obszar to trening. No i w zasadzie w kategorii zdrowie są tylko dwa aspekty dzisiaj na szczęście, to jest sen i trening i tak samo wpisuję w kalendarzu. Dopiero wtedy przekładam kolejną kategorię, którą jest y, mm, zabawa obecnie, czy rozrywka i tam wpisuję y, czytanie książek, to akurat zazwyczaj się łączy z treningiem, zazwyczaj słucham, czytanie ciekawych informacji, które obecnie konsumuję z Twittera, nauka języka, uczę się obecnie hiszpańskiego, więc też mam to zawsze wpisane w kalendarzu i zobaczenie czy obserwowanie, poznawanie nowych miejsc. No to jest raczej incydentalne przy okazji jakichś wyjazdów, a na bieżąco tego nie robię, więc to w kalendarzu jest napisane z większym wyprzedzeniem. I dopiero na koniec jest praca, która obecnie jest dla mnie na ostatnim miejscu, co może być zaskoczeniem, ale mm, uświadomiłem sobie, że po wielu latach, kiedy była na pierwszym miejscu, czas, żeby przez jakiś czas była na ostatnim miejscu i, i także to jest bardzo ciekawe, jak to zrobić, żeby była na ostatnim miejscu, a jednocześnie realizować ją z wystarczającą intensywnością. Więc wychodzę z założenia, że reszta czasu, który jest, jest przeznaczona na tę pracę, czyli te rzeczy, które wymieniłem, są wpisane, a reszta czasu jest przeznaczona na pracę, no, która się składa z różnych rzeczy, spotkań z klientami i innych aktywności, które także w kalendarzu są wpisane. I teraz, jeżeli masz y, jasność, jakie są te kategorie, które są istotne i która jest najważniejsza, od niej zaczynasz planowanie swojego kalendarza i też wiesz, że kiedy jest wyzwanie, to wtedy podejmujesz tę konkretną decyzję i zmieniasz coś z tej jednej konkretnej kategorii. No dobra, no i teraz jeżeli już wiesz, że chcesz coś zmienić, powiedzmy wiesz, ile masz czasu dla tej danej kategorii, to na przykład pracy, to wtedy dobrze jest zdefiniować, jaki jest cel nadrzędny dla tego obszaru, czyli właśnie ten priorytet. Jaki jest twój cel nadrzędny w obszarze praca? Co ty chcesz osiągnąć w pracy? I znowu tu się pojawia pięćdziesiąt osiem K P I-ów, ale prawda jest taka, jaki jest kluczowy cel nadrzędny, który chcesz realizować? Jaka jest ta wartość? Dla mnie celem nadrzędnym jest um, satysfakcja moich klientów, tych, z którymi pracuję, z jakości działań, które są dla nich wdrażane. To jest dla mnie numer jeden, bo wiem, że abstrahując od po prostu poczucia przyzwoitości i takiego rozsądku biznesowego pod kątem tego, że ci istniejący klienci są po prostu najważniejsi, to także No, daje mi to duże poczucie satysfakcji i przyjemności. No i dlatego w pierwszej kolejności, wiedząc, że celem nadrzędnym jest zadowolenie moich obecnych klientów, z którymi pracuję, wtedy zastanawiam się, ok, jakie aktywności są w tej kategorii, czyli jeżeli to jest ten, ten priorytet, to czy działania, które podejmuję w ramach czasu, który jest przeznaczony na tę kategorię, czyli praca, są związane z realizacją tego celu. No i wtedy uświadamiasz sobie, hmm, może niektóre z nich nie. I zaraz podam przykład dość jaskrawy, szczególnie dla słuchaczy tego podcastu, który wydaje mi się, że nie do końca jest i dużo się nad nim ostatnio zastanawiałem, bo drugim punktem po definicji celu nadrzędnego jest uświadomienie, jakie są aktywności, które realizuję w danej kategorii i przełożenie ewentualnie tego na redukcję, czyli jak mogę zredukować poszczególne działania w ramach tej kategorii, żeby zajmować się wyłącznie tymi działaniami, które realizują ten cel nadrzędny, albo na, rzeczywiście skupić na tym pełen priorytet. I tutaj e, znowu metoda, która działa według mnie, to po raz kolejny ustawienie w parach aktywności, ale także rewizja tych aktywności, które podejmujesz, patrząc w kalendarz wstecznie, w maile, w działania, które, które podejmujesz. I powiedzmy, że pojawia ci się coś takiego jak produkcja podcastu u mnie, która zajmuje dużo uwagi. Jeżeli nawet nie czasu per se, to bardzo dużo uwagi. Jest też dużym zobowiązaniem, bo od pięciu lat wydaję co tydzień odcinek podcastu i zadajesz sobie wtedy pytanie, czy ta aktywność realizuje ten cel nadrzędny, czyli czy krótko mówiąc, kiedy robię podcast, wydaję go, produkuję go, to realnie dostarczam bezpośrednią wartość moim obecnym klientom. No i zacząłem się ostatnio, szczerze mówiąc, nad tym zastanawiać poważnie, bo mm, mam pewnego rodzaju wątpliwości, czy rzeczywiście realizowanie podcastu jest wartością związaną z moim priorytetem. Wydaje mi się, że nie. No i wtedy jest kwestia redukcji, dlatego że kiedy praca była dla mnie na pierwszym miejscu i czas na nie przeznaczony był dużo większy, to wtedy działania w ramach tego koszyka mogły być nie wszystkie bezpośrednio związane stricte z tym kluczowym aspektem, czyli priorytetem, bo może było więcej przestrzeni także na robienie działań dodatkowych, ale kiedy ten, kiedy to nie jest numer jeden, to wtedy może warto zacząć redukować. No i nad tym zacząłem się poważnie zastanawiać, bo tutaj, kiedy ustawiasz ten priorytet, to pamiętaj, że to jest dla ciebie drogowskaz przede wszystkim do redukcji. Każdy z nas zaczyna się zastanawiać, co ja zrobię nowego, kiedy już wiem, że dla mnie najważniejszą rzeczą jest, powiedzmy, satysfakcja moich obecnych klientów. I zaczynam wymyślać piętnaście rzeczy, które mogę zrobić, na przykład dzwonić do nich codziennie, do wszystkich, albo y, zrobić coś, co wcześniej nie było zaplanowane jako niespodziankę, albo nauczyć się czegoś nowego, żeby móc im to przekazać i tak dalej, i tak dalej. Fajnie. Nowe zadania, nowe pomysły, nowe działania, jeżeli są związane z funkcją naszego celu nadrzędnego, są super, ale zanim zajmiemy się tym, pamiętajmy, że zazwyczaj ten nasz czas jest tak pełny, że trzeba najpierw zredukować, żeby móc wrzucać tam te nowe działania i już też myślę o tych różnych działaniach, które mogę wrzucić, ale wcześniej dobrze, żebym pomyślał, co zredukuję i dlatego powiedziałem chociażby o kwestii mm, tego podcastu, bo dla mnie on jest w takim ciekawym miejscu i zaraz do tego też wrócę. I wtedy, kiedy masz ten priorytet, czyli wiesz, jaki jest cel nadrzędny, przykład ta satysfakcja klientów, czy osiągnięcie konkretnego celu biznesowego, to wtedy także w wielu sytuacjach yy, to jest pomocne jako funkcja do podejmowania dobrych decyzji, kiedy elastycznie zarządzamy czasem. Bo wiadomo, że słuchasz tego podcastu i myślisz sobie, no, no powiadasz, ma wszystko w kalendarzu, ale przecież w życiu się wiele rzeczy zmienia. No jasne, jak masz strukturę, to, to mniej się zmienia, sto procent, ale zawsze coś się może zmienić. I wtedy, kiedy masz szybką decyzję do podjęcia, w której jest konflikt między różnymi kategoriami życia i różnymi obszarami w kontekście życia zawodowego, dużo łatwiej jest podjąć tą decyzję, kiedy masz świadomą decyzję dotyczącą tego, co jest priorytetem. Dlatego, kiedy on jest, pojawia się niespodziewana sytuacja, to tak jak w przypadku wykorzystywania strategii, wiesz, którą decyzję podjąć bez rozpisywania tego na taktykę, tak samo wiedząc, jaka jest, jaki jest cel nadrzędny, wiesz, jaką decyzję podjąć. No i tutaj wracam do rewizji tych priorytetów, bo zastanawiałem się konkretnie nad tym podcastem. Jak to z nim było? Po pierwsze, ten podcast powstał w kategorii zabawa dla mnie, jako ćwiczenie intelektualne. W pewien sposób z rozpędu został włączony do kategorii praca, ale w praktyce to nie jest moja praca, a być może nawet robienie tego podcastu zostało gdzieś tam włączone do kategorii praca zupełnie niepotrzebnie, bo moim celem było mm, czerpanie satysfakcji i przyjemności z nagrywania odcinków, e, poszerzania swojej wiedzy i przekazywania tego innym, a siłą rzeczy zostało to zaklasyfikowane przez niektórych słuchaczy czy osoby, z którymi współpracuję, jako narzędzie marketingowe do promocji moich usług, którym de facto nie jest w takim wymiarze, jak mogłyby być zupełnie inne działania, które mogę podejmować. I stąd ten dylemat dotyczący podcastu. Nie podjąłem jeszcze ostatecznej decyzji co do zmiany, ale mam taką intuicję, że czas jest coś zmienić po pięciu latach i zrobić to inaczej. Jeżeli to się wydarzy, to też o tym powiem. Natomiast jeżeli masz opinię na temat tego, czy kontynuować produkcję tego podcastu, czy coś zmienić, to też daj mi znać, bo zawsze to będzie aktualne. No i na końcu, kiedy już wiesz, jakie są twoje, jaki jest twój priorytet numer jeden, czy jakie są twoje obszary, co w nich się dzieje, jaki jest priorytet na poziomie osobistym. Wtedy jest łatwiej powiedzieć, jak, gdzie ta praca jest w twoim miksie, ile czasu na nią chcesz poświęcać i w jaki sposób i z jakim natężeniem intelektualnym i emocjonalnym. Tam definiujesz ten jeden cel nadrzędny, bo nawet jeżeli ktoś, twój szef, próbuje ci narzucić dwadzieścia cztery cele, to ty i tak racjonalnie nie jesteś w stanie używać dwudziestu czterech drogowskazów naraz, więc możesz, powiedzmy, korzystać sytuacyjnie z dwóch, trzech, ale wiedzieć, mm, krótko mówiąc, jaki jest cel nadrzędny dla biznesu. Bo jeżeli nie zrealizujesz K P I-ów cząstkowych, ale zrealizujesz cel biznesowy i potrafisz to udowodnić, to nikt y, krzywdy ci nie zrobi i cię doceni. A jeżeli ktoś ci zrobi krzywdę i cię nie doceni, znaczy, że pracujesz w niewłaściwej firmie. Jeżeli zarządzasz swoją firmą, masz ten komfort, że możesz podejmować to we własnym zakresie. Wtedy znowu istotne jest, i tu ostatni punkt tego, tego wywodu mojego, przełożenie tego na zarządzanie. Teraz myśląc o tym, wchodząc w, w buty ludzi ze swojego zespołu, ale kiedy już przejdziesz przez proces, który opisałem, no to będzie ci dużo łatwiej przekazać to zespołowi, bo nagle sobie uświadamiasz, nie no przecież nie mogę dać ludziom czterdziestu celów, tylko chcę im pomóc nadać ten pierwszy. Po drugie, chcę ich zrozumieć osobiście, czyli wiedzieć, jakie są ich cele osobiste i jaka jest ich drabina tych obszarów, zdrowie, miłość, zabawa i praca, gdzie ta praca jest naprawdę. Oczywiście dobrze o to zapytać między wierszami, no bo wprost czasem nie jest to takie proste i w ramach tego obszaru pomóc im lepiej zarządzać, będziesz wiedzieć po prostu też, jak do nich przemówić, kiedy będziesz znać ich priorytet na poziomie życia dzisiaj, gdzie jest praca w ich strukturze obszarów i też wiedząc to, będziesz wiedzieć, czego możesz od nich oczekiwać, w jakiej formie i na końcu ważne, żeby przełożyć im ten cel strategiczny. Kiedy ten cel strategiczny twój osobisty w obszarze biznesu, czyli ten priorytet biznesowy jest de facto celem twojej firmy, no zazwyczaj tak jest, no to wtedy największy sens ma przełożenie tego priorytetu bezpośrednio na tę osobę, która dla ciebie pracuje, z ewentualnym zabarwieniem taktycznym do tego, żeby wiedziała, jak to realizować. I do tego per se służy dobre, dobrze zdefiniowana strategia, czyli do tego, żeby móc w prostych słowach w jednym zdaniu czy w jednym punkcie określić, jak podejmować decyzje w sytuacji niepewności, i to wtedy przekładasz, czyli nadajesz ten priorytet w sposób jasny osobie z twojego zespołu i wtedy, kiedy te, ten priorytet jest klarowny i mniej więcej ma wspólny mianownik dla wszystkich ludzi, to masz dużo większe prawdopodobieństwo, że osiągniesz swój własny cel, bo oczywiście nie musisz ich osiągać osobiście, tylko możesz przełożyć te cele także na innych i w ten sposób kupić sobie trochę czasu. I na końcu, kiedy już przejdziesz przez ten cały proces, narysujesz ten kontekst ludziom w swoim zespole, to poproś koniecznie o parafrazę tego celu nadrzędnego, tego priorytetu, tego celu strategicznego, jak zwał, tak zwał, tego, Co jest najważniejsze w podejmowaniu decyzji przez ludzi z twojego zespołu, tak aby w momencie, kiedy ta decyzja zostanie podjęta, żebyś miał czy miała pewność, że ta osoba myśli tak samo. Także parafraza, czyli opowiedzenie swoimi słowami przez twojego człowieka zespołu, pracownika priorytetu jest niezwykle istotne. Wspólne napisanie go, tak żeby było wiadomo, jak ten priorytet potem móc rozstrzygnąć. Więc podsumowując, priorytet jest tylko jeden. Najpierw zdefiniuj go w czterech obszarach, układając cztery obszary swojego życia i wybierając ten kluczowy, priorytetowy, a następnie w ramach obszaru praca, o którym tutaj najwięcej mówimy w tym podcaście, także zdefiniuj swój cel nadrzędny, czyli priorytet w ramach czasu, który pozostaje ci na działania zawodowe, który decydujesz się przeznaczać na działania zawodowe, a na końcu oczywiście część tych aktywności związanych z realizacją twojego celu zawodowego, twojego priorytetu przekładasz na swój zespół w sposób bezpośredni. To pozwala ci przełożyć jeden priorytet na całość, jeżeli chodzi o obszar zawodowy, a jednocześnie mieć świadomość, gdzie praca dla ciebie jest w danym momencie w życiu. I tyle. I życzę ci dobrego podejmowania decyzji, upraszczania życia sobie i ludziom w zespole i klarowności co do tego, dlaczego podejmujesz pewne działania, które obszary życia i co w nich masz, jak dysponujesz czasem, tak żeby mieć ten jeden priorytet i czuć się dobrze z tym priorytetem, a nie próbować się rozdzierać, bo z tym się też często spotykam, na to, żeby koniecznie wymaksować wszystkie cztery obszary i w ogóle jeszcze zrobić overachieving sto pięćdziesiąt procent w każdym. Jeżeli chcesz tak robić, no to zadaj sobie pytanie po co i jakim kosztem, bo może to być nie do utrzymania na dłuższą metę i potem ktoś do mnie pisze i pyta, jakie są powody wypalenia zawodowego. Myślę, że to jest powód numer jeden. Próba zrobienia sto pięćdziesiąt procent we wszystkich obszarach życia naraz, nie wiadomo po co. Tyle ode mnie na dzisiaj. Zachęcam, jak powiedziałem na samym początku, do przekazywania mi feedbacku odnośnie tych priorytetów, podcastu, dalszych kroków. Zawsze jest mi miło otrzymać osobistą wiadomość po tym odcinku o dwudziestu latach w biznesie. Dostałem bardzo dużo pozytywnego feedbacku osobistego, za co bardzo dziękuję i zawsze każda inspiracja jest dla mnie ważna i też motywuje mnie do kontynuowania tej pracy. Dzięki Ci za wysłuchanie tego odcinka i do usłyszenia w kolejnym. Wszystkiego dobrego. Czy chcesz otrzymywać ode mnie bezpłatnie najciekawsze artykuły, podcasty i narzędzia, które pomogą Ci lepiej zarządzać firmą i własną karierą? Dołącz do dziesięciu tysięcy subskrybentów i zapisz się na greg albrecht kropka i o łamane na klub, a w każdy piątek otrzymasz na maila garść inspiracji na weekend. Daj się pozytywnie zaskoczyć, a jak Ci się nie spodoba, to wypiszesz się jednym kliknięciem. Zapisz się na greg albrecht kropka i o łamane na klub. Do zobaczenia w Twojej skrzynce.